Cześć. W tej części szkolenia poświęconej analizie marketingowej skupię swoją uwagę na konsumencie, na zrozumieniu jego potrzeb. Opowiem i wyjaśnię różnice, jakie występują pomiędzy różnymi uczestnikami w procesie zakupowym, zarówno w rynku business to consumer, jak i business to business. Dużą część poświęcę insightowi konsumenckiemu, jak go zdobywać, gdzie go szukać, ponieważ pełni po prostu kluczową rolę w definiowaniu propozycji wartości dla produktu. I dużą część też poświęcę segmentacji konsumentów, w większości na przykładach zrealizowanych w trakcie mojej kariery zawodowej. Oraz dziecko, które będzie konsumentem, jednocześnie jest najważniejszym opiniodawcą i krytykiem. I insight. Żona znowu wskazuje mi na potrzebę, jaki padł insight w momencie, gdy zaczęła się dyskusja. I na koniec insight również rzeczywisty z metodą ekspercką, jak już chyba wspomniałem, powinniśmy wykorzystać. Teraz jeżeli chodzi o trzecią linijkę, ona jest stosowana wówczas, gdy jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę mobilnych entuzjastów podróży, w tym wypadku to są osoby, które będą bardzo krytyczne. Segmentacja odbywa się w oparciu o zarys scenariusza badawczego, identyfikacja typowych okazji używania poszczególnych grup produktów. Tutaj jest przykład trójwymiarowej segmentacji, którą miałem okazję realizować zarówno w piwie, jak i w słonych przekąskach. Racjonalne czynniki wyboru to jest coś, co jest istotne właśnie dla product managera. Tutaj też widzimy opisy tych segmentów, demografia, podejście do życia, nastawienie do kategorii. I na koniec chciałbym pokazać ranking potrzeb, coś, co jest szczególnie ważne dla definiowania strategii produktów.